Mamy siódmą czterdzieści. Dzisiaj mamy sobotę, trzydziestego maja dwa tysiące dwudziestego roku. I proszę. Mała rzecz, a cieszy. Tyle różnych rzeczy, ale Baribalek lubi na pudełku sobie siedzieć. No, Albineczka się nam zaokrągla. Zobaczcie, jaka okrągła. Widzicie? Jakie dostała boczki? Albineczka. O, Julcia! Złapałaś myszę mi? Złapałaś myszę? Nie daj się, Julcia, nie daj się. Nie daj się. Ach, ten braciszek, jak on cię kocha. Tak cię kocha, że aż cię męczy. No, ale wracając do Baribalka. Proszę. Jest sobie. I co, Baribalek, fajnie tutaj? Lubisz kartoniki, nie? Schowaj język, bo jesteś w ukrytej kamerze. Tak? Kiciulku. A o szóstej, jak tutaj przyszedłem, to Baribalek gdzie był? Był na dachu, ale gdzie na dachu? Tam, w beczce był. I z beczki wyszedł, jak przyszedłem. Czyli sobie spał w beczce na górze.